Lata siedemdziesiąte to są szerokie spodnie i szerokie klapy w marynarkach. Ten deseń, materiał o tym deseniu, to jest dokładnie z lat siedemdziesiątych, to jest z mojej kolekcji. Jest to unikat już w tej chwili, to jest satyna jedwabna i no, narzuciłam tutaj pewien styl lat siedemdziesiątych nawet i w fasonie tej sukienki, tak? Ona jest taka princeskowa, dedykowana dla pań, które mają szerokie bioderka, wąskie ramiona. Co jeszcze? No, tył tej sukieneczki jest odrobinkę dłuższy, prawda? Bardzo fajnie ją się wrzuca, bo jest bez zamka, na guziczek zapinana z tyłu, prościutka, tył jest dłuższy, przód jest krótszy. Dedykowana jest dla kobiety, która ma zgrabne nogi, szczupła kobieta, zgrabne nogi. Ona powinna, ta sukienka, że tak powiem, tańczyć jej wokół bioder. Jak ona będzie chodzić ta, w tej sukience, to powinna się ładnie układać i tańczyć. Nie powinna do, dochodzić zbytnio obciśle do, bio, do, do linii bioder, prawda? Można ją założyć do rajstopek, jeżeli nóżki mamy zgrabne i szczupłe. Można ją założyć do rajstopek koloru takiej brudnej musztardy ze złotą nitką albo z połyskującą nitką. Jeżeli mamy szczupłe nogi, bo jeżeli są grubsze nogi, to unikajmy takiego typu wyborów. Można ją założyć do czarnych rajstop, do płaskich butów, do butów na obcasie. Jeżeli już zakładamy leginsy na przykład, to załóżmy do tego na przykład pod spód golf i zdramatyzujemy ją, ona się wtedy nie będzie robiła jako sukienka, tylko ona będzie wyglądała jak po prostu taka dłuższa bluza. Też będzie fajnie wyglądać. Cóż mogę powiedzieć? No ona jest w, w rozmiarze trzydzieści osiem, więc to jest malutki rozmiar. Rękawek jest krótki, więc no, yy, każda karnacja praktycznie w tych kolorach i w odcieniach będzie dobrze wyglądała. Jeżeli mamy jasną karnację, będzie dobrze wyglądała blondynka, równie dobrze będzie się dobrze prezentować kobieta, która ma yy, ciemniejszą karnację i ciemne włosy. Dobrze będzie wyglądała też ruda. Praktycznie jest bardzo twarzowe są, kolory w ogóle są bardzo twarzowe w, tym, w tych deseniach. Także ja proponuję tutaj, a panie wybierajcie. Nie chcę narzucać absolutnie nikomu tutaj nic, to są tylko moje propozycje. Myślę, że jeżeli sprawdzicie sobie, nie wiem, podpatrzycie, będzie, będzie można to wykorzystać. Także zapraszam bardzo do obejrzenia, jest na stronie internetowej i jest też na modelce ta sukienka pokazana na Instagramie.